Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg 1000 subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. W historii Europy wiele narodów doczekało się własnych imperiów. Rzymianie stworzyli potęgę sięgającą trzech kontynentów. Frankowie zbudowali fundament pod średniowie Europę Zachodnią. Wikingowie przemierzali morza, a Bizancjum przez stulecia broniło dziedzictwa antyku. Ale co ze Słowianami? Czy najliczniejsza grupa etniczno-językowa Europy nigdy nie stworzyła wspólnego organizmu państwowego? Czy przez całe stulecia Słowianie byli jedynie zbiorem plemion bez większych ambicji politycznych? A może istniało coś więcej? Coś, co nie przetrwało w kronikach pisanych przez łacińskich i bizantyjskich kronikarzy. Ale co zostawiło ślady w archeologii, języku i pamięci kulturowej? Współczesna nauka coraz częściej wraca do tego pytania. Coraz więcej badaczy sugeruje, że przed utworzeniem znanych dziś państw Polski, Czech, Rusi, Bułgarii czy Serbii istniał większy organizm kulturowy, który można nazwać zaginionym Imperium Słowian. Nie był to twór centralizowany jak Rzym czy Bizancjum, ale raczej sieć plemion i wspólnot, które łączył język, obyczaj i model życia oparty na strukturach rodowych. Zanim pojawiły się pierwsze wzmianki o Piastach, zanim Karol Wielki zaczął podbijać tereny zachodnich Słowian i zanim misjonarze ochrzcili władców nad Dnieprem, Słowianie zamieszkiwali ogromny obszar od Łaby aż po Dniepr, od Bałtyku po Morawy. Zajmowali tereny dzisiejszej Polski, Czech, Słowacji, Ukrainy, Białorusi, a także południowej części Niemiec i Austrii. W tym świecie istniały plemiona, które dziś są niemal zupełnie zapomniane. Lędzianie, Serbołużyczanie, Dulebowie, Chorwaci Biali, Wagrowie, Redarianie. Wiele z tych wspólnot posiadało rozbudowane struktury władzy, sieci grodów i systemy wierzeń, które w niczym nie ustępowały innym kulturom wczesnego średniowiecza. I choć nie pozostawiły po sobie pisanych dokumentów, zostawiły tysiące śladów: kurhany, grodziska, topory ceremonialne, ozdoby i święte miejsca. Dziś możemy je czytać niczym ukrytą księgę cywilizacji, która istniała poza głównym nurtem zachodnich kronik. Film, który oglądasz, to próba odpowiedzi na pytanie, czy naprawdę nigdy nie istniało Imperium Słowian? A jeśli istniało, kto je stworzył, dlaczego upadło i dlaczego dziś niemal nikt o nim nie mówi?
Gdy badamy początki cywilizacji europejskich, nie sposób nie zauważyć, jak nierówno rozkłada się uwaga tradycyjnych źródeł. O Imperium Rzymskim wiemy niemal wszystko. Od listy konsulów po rozkład legowisk w obozach legionistów. Bizancjum pozostawiło po sobie setki traktatów, zapisków, mozaik i świadectw liturgicznych. O Celtach, choć zniszczeni przez Rzymian, zachowały się echa w mitologii, nazwach geograficznych i rzemiośle. Tymczasem Słowianie, lud, który dziś stanowi jedną z najliczniejszych grup etnicznych kontynentu, niemal znikają z oficjalnej narracji aż do czasów chrztu i ekspansji państw piastowskiego, ruskiego i bułgarskiego. Co działo się wcześniej? Kim byli ci, którzy zamieszkiwali rozległe równiny między Łabą a Dnieprem, między Bałtykiem a Dunajem, zanim pojawiły się pierwsze zapiski z chrześcijańskich i frankijskich źródeł? Kronikarze zachodni piszący z perspektywy łacińskiego świata w wiekach od V do IX przedstawiają Słowian raczej jako tło wydarzeń, jako lud koczowniczy, dziki, nieznający pisma ani prawa. Jednak ta narracja pełna jest przesądów wynikających nie tylko z braku wiedzy, ale też z interesów politycznych. Łatwiej było podbijać i chrystianizować tych, których przedstawiano jako barbarzyńców bez historii. Tymczasem dowody zebrane przez archeologię i językoznawstwo mówią coś innego. Słowianie nie byli pozbawioną formy masą etniczną. Tworzyli grody, uprawiali ziemię, prowadzili handel, rozwijali sztukę i wierzenia, które złożonością nie ustępowały sąsiednim kulturom germańskim czy celtyckim. Badania nad ceramiką, strukturami osadniczymi i tożsamością językową wskazują na istnienie spójnych, rozległych struktur kulturowych już w okresie wczesnego średniowiecza, a może i wcześniej. W tym czasie tereny dzisiejszej Polski, Ukrainy, Białorusi, Czech, Słowacji, ale też południowych Niemiec, Austrii i Węgier zamieszkiwały plemiona słowiańskie. Lędzianie, Dulebowie, Serbołużyczanie, Wagrowie, Redarianie, Chorwaci Biali i wielu innych. Ich obecność nie ograniczała się do pasywnej egzystencji. Organizowali wspólnoty rodowe, współdzielili ziemię, czcili bóstwa w świętych gajach i uczestniczyli w wymianie towarowej sięgającej Bałkanów, Skandynawii i stepów wschodnich. Milczenie źródeł pisanych nie oznacza, że nie istnieli. Oznacza jedynie, że ich narrację zastąpiono cudzą. To, co nie zostało zapisane pergaminem, przetrwało w glebie, kamieniu i w strukturze języków, którymi posługujemy się do dziś. W tej sekwencji cofamy się do czasów, które tradycyjna historiografia traktuje z podejrzliwością. Czasów, które być może skrywają fundamenty nieuznanej, zapomnianej federacji ludów słowiańskich.
Być może nie mieli oni jednego wodza jak Karol Wielki, ani jednej stolicy jak Rzym, ale ich świat miał zasady, wartości i organizację. I jeśli istniało imperium Słowian, jego początki mogły wyglądać właśnie tak. Zanim na mapach pojawiły się państwa słowiańskie, zanim Piastowie, Rurykowicze czy książęta wielkomorawscy zaczęli budować swoje dynastie, ziemie rozciągające się od Łaby po Dniepr, od Bałtyku po Adriatyk, zamieszkiwały setki wspólnot plemiennych. Działały one według reguł, których nie uczą w szkołach, a które w swojej logice nie ustępowały organizacjom feudalnym znanym z zachodu. Nie istniały jeszcze formalne granice, lecz były wyraźne terytoria wpływów, leśne kompleksy, doliny rzeczne, tereny bagienne i wzgórza, które stanowiły naturalne granice między grupami. Polanie nad Wartą, Mazowszanie na północy, Wiślanie w Dolinie Górnej Wisły, Lędzianie na wschodzie, Morawianie w rejonie Karpat. Każde z tych plemion miało swoje centrum osadnicze, własną strukturę przywódczą, własne grody i rytuały. Najważniejszym ośrodkiem życia wspólnoty był gród, otoczony wałami i fosami, często z drewnianymi wieżami strażniczymi. Nie tylko pełnił funkcję obronną, ale był też centrum wymiany handlowej, siedzibą starszyny, miejscem narad i kultu. Mniejsze osady promieniowały wokół, tworząc sieć zależności społecznych. Starszyzna plemienna i wojowie cieszyli się autorytetem nie z tytułu dziedziczenia, ale przez osobiste zasługi, mądrość i sprawność w prowadzeniu wspólnoty. Z relacji kronikarzy bizantyjskich, arabskich i frankijskich wyłania się obraz Słowian jako ludzi wolnych, przywiązanych do rady starszych i wieców, a nie do absolutnej władzy jednego wodza. Wspólnotowość była wartością nadrzędną. Ziemia była wspólna. Decyzje podejmowano zbiorowo, a sprawiedliwość opierała się na zwyczaju, nie na narzuconym prawie. Zewnętrzni obserwatorzy, jak cesarski wysłannik Ibrahim ibn Jakub, ze zdziwieniem opisywali, że wśród Słowian nie ma królów, a ich wojowie wybierani są przez lud. Plemiona nie były odizolowane. Tworzyły dynamiczne układy sojuszy i rywalizacji. Prowadzono wojny, ale też zawierano małżeństwa międzygrupowe. Wymieniano dobra, dzielono rytuały. Ceramika, ozdoby, groby i przedmioty kulturowe wskazują na istnienie szerokiej wspólnoty symbolicznej od Bałkanów po Bałtyk. Mimo lokalnych różnic istniał jeden głęboki kulturowy fundament, który dziś określamy mianem słowiańskiego. Religia plemienna była zakorzeniona w przyrodzie. Święte gaje, źródła, kamienie i wzgórza były miejscami ofiarnymi i spotkań. Każde plemię mogło mieć swoje lokalne bóstwa, ale wiele imion i symboli powtarzało się na rozległych obszarach. Nie była to religia spisana. Była doświadczana i przekazywana rytuałami, pieśniami i znakami.
Dopiero późniejsze imperia, bizantyjskie, frankijskie czy ruskie, zaczęły wprowadzać instytucjonalną religię, system feudalny i scentralizowaną władzę. Ale to, co istniało wcześniej, nie było dzikością. Był to świat głęboko zakorzeniony, przemyślany, oparty na równowadze i wspólnocie. I właśnie dlatego tak długo opierał się dominacji zewnętrznych sił. Zanim miecz i krzyż rozcięły słowiański świat, duchowość tych ludów opierała się na głębokiej więzi z naturą, cyklami przyrody i niewidzialnym światem przodków. Nie była to religia zorganizowana w świątynie i pisma. To była religia żywa, doświadczana w rytuale, przekazywana ustnie, zakorzeniona w lesie, ogniu, wodzie i ziemi. Dziś wiemy o niej jedynie tyle, ile nie udało się spalić lub przemilczeć. Słowianie wierzyli, że świat dzieli się na trzy poziomy: niebiański, ziemski i podziemny. Każdy z nich zamieszkiwały siły, nie zawsze dobre, ale zawsze obecne. Nad wszystkim czuwały bóstwa, których imiona wciąż pobrzmiewają echem w języku. Perun, władca błyskawic, bóg wojny i sprawiedliwości. Weles, pan zaświatów, opiekun bydła, magii i umarłych. Mokosz, bogini płodności, kobiet i domowego ogniska. Byli też inni. Daszbóg, Świętowit, Jarowit, Trzygłów. Każde plemię czciło swoich patronów. Miejscem kultu nie był kościół. Był nim święty gaj, samotne drzewo, źródło, kamień lub wzgórze. W lasach i na polanach palono ognie ofiarne, składano dary z plonów, miodu, mleka i zwierząt. Obrzędy prowadziła starszyzna lub kapłani, zwani żercami, strażnicy pamięci i rytuału. Ich wiedza była przekazywana z ust do ust, z pokolenia na pokolenie. Nie pisali ksiąg. Oni opowiadali świat, snuli mity, tłumaczyli znaki. Najważniejsze święta wyznaczały rytm natury, przesilenia, równonoce, zbiory i początek wegetacji. Szczególne znaczenie miały noc Kupały, święto plonów, Jaregody i Dziady, czas kontaktu z duszami przodków. Słowianie nie bali się śmierci. Wierzyli, że zmarli są obecni, pomagają, strzegą i wymagają pamięci. Dlatego groby były miejscem odwiedzin, a rytuały zaduszne miały ogromne znaczenie w podtrzymywaniu ciągłości rodu. Religia ta nie znała jednego centrum, nie miała jednego papieża ani świętej księgi i może dlatego była tak trudna do ujarzmienia. Dla chrześcijańskich misjonarzy była bałwochwalstwem, czarami, pogaństwem, ale dla ludzi, którzy ją wyznawali, była światem spójnym, świętym, prawdziwym. Z czasem przyszli ci, którzy mieli ją zniszczyć.
Najpierw przyszli z ogniem, potem z wodą chrztu. Święte gaje wycinano, kapłanów mordowano, rytuały zakazywano. Na wzgórzach, gdzie niegdyś płonęły ognie ku czci bogów, wznoszono kościoły. Zamiast imion dawnych bóstw pojawiły się nowe, łacińskie, nieznane. Ale wiary nie da się wykorzenić tak łatwo. Dlatego przez całe średniowiecze Kościół walczył nie tylko z herezją, ale z pogańskimi naleciałościami i walczy z nimi do dziś, bo ta religia, mimo wymazania, przetrwała w pieśniach, legendach, bajkach i słowach. Przetrwała w rytuałach domowych, w zwyczaj, w porzekadłach. Czasem nie wiemy już, skąd coś pochodzi, ale to, co robimy, ma swoje korzenie głęboko, głębiej niż sięgają kroniki i dogmaty. Zanim na ziemiach Słowian powstały państwa znane z podręczników, rozciągał się tu świat, który musiał zmierzyć się z czymś większym niż groźba miecza, z dominacją cywilizacji imperiów. Ze wschodu napierały ludy stepowe, z południa kulturowy i religijny wpływ Bizancjum, z zachodu chrześcijańska ekspansja Franków. Każde z tych źródeł niosło swoją wizję ładu, prawa i religii, a Słowianie, choć podzieleni plemionami, potrafili stawić opór zaskakująco skuteczny i długotrwały. Na zachodzie toczyła się cicha wojna. Frankowie, szczególnie za czasów dynastii Karolingów, parli na ziemię połabskich Słowian, Wieloletów, Obodrytów, Łużyczan. Chcieli je schrystianizować i podporządkować, ale zamiast łatwego podboju natrafili na zorganizowany opór. Słowianie tworzyli luźne, lecz skuteczne związki plemienne. Budowali grody, niszczyli klasztory, organizowali powstania, które nękały granice Frankonii przez kolejne pokolenia. Ich bunt był nie tylko militarny. Był to opór przeciwko narzuceniu obcej religii i porządku społecznego. Na południu inna siła zaczęła sięgać coraz głębiej. Bizancjum. Nie przychodziło mieczem, lecz pismem i liturgią. Misjonarze Cyryl i Metody stworzyli pierwsze pismo słowiańskie Gułagolice i przetłumaczyli księgi liturgiczne na język zrozumiały dla ludu. Tam, gdzie ich misja docierała, rodził się nowy model. Chrześcijaństwo w słowiańskim wydaniu. Nie wszędzie jednak był on mile widziany. Dla wielu wspólnot był to początek erozji dawnych wierzeń, dla innych pułapka kulturowa. Bizantyjski wpływ wdarł się głęboko w serce Bałkanów, ale nie zdołał zdominować całej słowiańszczyzny. W tym samym czasie ze wschodu napływało nowe zagrożenie. Ludy stepu, Awarowie, Pieczyngowie, Madziarowie.
Ich najazdy niosły śmierć i zniszczenie, ale też wymuszały reakcje. Słowianie zaczęli tworzyć silniejsze struktury obronne, budować grody na wzgórzach, formować drużyny wojów. Czas spokoju skończył się. Nadchodziła epoka konfrontacji. W tym ogniu zagrożeń zaczęły kształtować się pierwsze formy przyszłych państw. Wielkie Morawy, Czechy, Ruś Kijowska, ziemie piastowskie. Nie powstawały one z próżni, lecz jako reakcja na napór chrześcijaństwa, presję Bizancjum i strach przed imperiami stepu. Władcy, którzy zaczęli przyjmować chrzest, zawierać sojusze, tworzyć administrację, nie czynili tego z przekonania religijnego. Czynili to z konieczności przetrwania. To była epoka zderzenia, nie tylko militarnego, ale też duchowego. W ogniu tego starcia wiele zostało utracone. Języki, pieśni, rytuały, ale też coś przetrwało. Słowiańska tożsamość, choć poraniona, nie została unicestwiona. Ukryła się w ludzie, w obrzędach, w tajemnicy przekazywanej szeptem i przetrwała aż do dziś. Gdy świat Słowian przez wieki opierał się presji zewnętrznych imperiów, coś zaczęło się kruszyć od środka. Nie było jednej bitwy, jednego dnia, jednego podboju. Zamiast tego był proces. Powolny, niewidoczny, lecz nieodwracalny. Rodziły się pierwsze dynastie, tworzyły się państwa, ale ta państwowość, choć słowiańska z krwi, była obca z ducha, bo narzędzia, jakimi ją budowano, przychodziły z zewnątrz, z Bizancjum, z Rzymu, z dworów chrześcijańskich królów. Tam, gdzie jeszcze niedawno wie decydował o losach wspólnoty, teraz pojawił się książę, otoczony drużyną i kapłanem w nowej szacie. Tam, gdzie dawniej starszyzna rozstrzygała spory wedle obyczaju, teraz prawo było spisywane w języku łacińskim lub greckim. Tam, gdzie niegdyś wznoszono posąg Peruna, teraz stawiano kościół, a wokół niego budowano nowy porządek. Wielka Morawa, Czechy, Ruś, Kijowska, Polska. Każde z tych państw powstało z potrzeby przetrwania, ale i z kompromisu. Władcy, chcąc zyskać legitymizację i sojusze, przyjmowali chrzest. Przyjęcie religii oznaczało jednak przyjęcie całego pakietu, nowej ideologii, hierarchii, zależności. Zamiast wolnych plemion powstawały feudalne struktury, gdzie ziemia już nie należała do wspólnoty, lecz do pana. Zamiast wieców rozkazy, zamiast żerców biskupi. To był moment, w którym wolna słowiańszczyzna zaczęła znikać. Nie zniknęła od razu. Przetrwała jeszcze w puszczach, na pograniczach, w odległych dolinach. Ale w centrach władzy już trwała inna gra. Gra o ziemię, o władzę, o łaskę obcych cesarzy i papieży.
Słowiańskie duchowieństwo zostało zastąpione przez duchownych przybyłych z zachodu. Miejsca święte przekształcone w sanktuaria nowej wiary, dawne obrzędy uznane za zabobon, karane, piętnowane. Ale proces ten miał też swoje dramaty. Nie wszystkie plemiona godziły się na utratę tożsamości. Wiele z nich podnosiło bunt. Niekiedy płonęły kościoły, czasem wracano do dawnych praktyk. Na Połabiu przez dziesiątki lat toczono krwawe wojny, broniąc niezależności. W innych miejscach opór przybierał cichszą formę, ukrytą w pieśniach, opowieściach, znakach kreślonych na progach domów. To był czas przejścia. Z jednej strony narodziny państwowości, z drugiej śmierć wspólnoty, dla jednych postęp, dla innych zdrada. Jedno jest pewne. To właśnie wtedy wolna plemienna słowiańszczyzna przestała być główną siłą tej części Europy. Zastąpiły ją księstwa, korony, biskupstwa i zamki. Ale gdzieś głęboko pod fundamentami tej nowej cywilizacji wciąż tliła się pamięć. I może właśnie dlatego nie udało się jej całkowicie zniszczyć. Nie było kronik, które opisałyby ich upadek. Nie przetrwały pieśni, które mogłyby ostrzec potomnych. Słowianie, jeden z największych ludów wschodniej Europy, rozproszyli się po cichu jak dym po bitwie. Ich siła oparta na wspólnocie i wierze przodków nie miała szans w zderzeniu z nowym porządkiem, który przybywał z mieczem i krzyżem. To, co niegdyś było ich dumą, samowystarczalność, równość społeczna, lokalne rytuały i wolność decyzji, stało się słabością. Gdy pojawiły się zorganizowane armie książąt i chrześcijańskich monarchów, nie mogli stawić im czoła w sposób, którego wymagała nowa epoka. Ich siła tkwiła w lesie, w wiecach, w duchach rzek i wzgórz, nie w murach zamków, ani w żelaznej dyscyplinie wojskowej. Najpierw przyszła Ruś, później przyszli Piastowie i z południa cyn wpływy Bizancjum oraz cesarstwa. Na dawnych Słowian patrzono już nie jak na równych sąsiadów, ale jak na tych, których trzeba nawrócić. Byli wypierani z ziem, spychani do puszcz, wycinani z map. Ich kapłani milczeli, ich świątynie burzono, ich język wypierano przez łacinę i cerkiewnosłowiański. A jednak przez pokolenia nie znikali. W ciemności borów tliły się ogniska. Stare opowieści przekazywano szeptem. Znak Peruna rysowano na drzwiach, by odpć złe moce. Dzieci uczyły się dwóch światów. Tego oficjalnego i tego ukrytego, który istniał poza wzrokiem księdza i wojewody. Władzę formalną uznawano, ale prawdziwe decyzje zapadały nadal w kręgach starszyzny. Nie byli ostatni, ale byli jednymi z najdumniejszych, gdy przyszła ostateczna fala chrystianizacji i integracji politycznej. Wielu z nich wolało umrzeć, niż przyjąć nowe prawa.
Inni przetrwali, ukrywając się, asymilując, przeobrażając. W legendach ludowych odnajdujemy ich cienie jako leśnych mędrców, dziadów, tajemniczych przewodników i uzdrowicieli. Ich duch żyje do dziś w słowach, które przetrwały wieki, w obrzędach, które mimo wszystko wciąż odprawiamy, choć nie zawsze wiemy, skąd pochodzą. Upadek dawnych Słowian nie był końcem. Był początkiem nowej fazy, podziemnej, cichej, niepokornej. I to właśnie ta niepokorność sprawiła, że pamięć o nich wciąż istnieje. Nie w podręcznikach, lecz w nas. Dziś patrzymy na mapy, granice, państwa i religie, jak na coś oczywistego. Ale pod każdą z tych struktur drzemie inna warstwa, głębsza, starsza, zapomniana. To tam, pod ruinami zamków, w cieniu katedr i na dnie ludzkich opowieści, tli się coś, co nie daje się całkiem zgasić. Pamięć o Słowianach, którzy żyli wolni, zanim historia ich przemodelowała. Nie znajdziemy ich w oficjalnych podręcznikach, nie zobaczymy w muzealnych salach z marmuru. Ale są w języku, który mówimy, w pieśniach śpiewanych przy ognisku, w symbolach rysowanych nieświadomie, w starych obrzędach, których znaczenie dawno zatarło się w słowach, ale nie w geście i w pytaniach, które zadajemy jak to, które prowadziło nas przez ten film. Bo może właśnie to pytanie jest najważniejsze. Dlaczego o nich zapomnieliśmy? A może kto chciałbyśmy zapomnieli? Historia Słowian nie kończy się w ruinach, nie kończy się też w tym filmie. To dopiero początek poszukiwania, bo prawda nawet ta zapomniana zawsze znajdzie drogę do światła, jeśli tylko ktoś będzie gotów jej słuchać. Jeśli dotrwałeś do końca, dziękuję Ci za uwagę. Zostaw komentarz, co czujesz po tej podróży przez nieznaną przeszłość. Kliknij łapkę w górę, jeśli uważasz, że taka historia zasługuje na pamięć i koniecznie zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych filmów z cyklu Legendy i Historie. Do usłyszenia. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę, wesprzyjcie mnie, klikając przycisk Subskrybuj. Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.